Mano widzowie, dzisiaj będziemy sobie kupowali za 300 baniek. Będziemy sobie kupowali rzeczy, dokładnie tak. Pierw kupuję to, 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 to. Dobra widzowie, kupujemy teraz sobie to weźmiemy te konewki. Bo mi dawno drzewo w ogóle nie urosło, widzowie. Dobra widzowie, kupujemy teraz drzewko. Drzewko, o. Aha, ja myślałem, że to są tysiące, to są miliony. Nie. Myślałem, że to tysiące kosztują, a to miliony kosztuje. Dobra widzowie, jeszcze kupujemy. No i niestety nie urosło nam dzisiaj drzewko. No i chyba to by było na tyle. Nie, a jeszcze zostało nam miliony, widzowie. Jeszcze kupujemy. Jeszcze zostało nam 5. To kupujemy sobie to. Dobra widzowie, to by było na tyle. Pa, pa, dziękuję za oglądanie. Zostawcie suba, łapkę w górę. Ja się nie przedłużam, pa, pa, widzimy się w następnym odcinku.